Nie chciałam na temat właśnie bioharmonizera fotonowego powiedzieć bardzo, bardzo pochlebnie, ponieważ zakupiłam go w dwa tysiące dziesiątym roku, z czego jestem bardzo rada. I oczywiście przy moich schorzeniach i kręgosłupa, i złe krążenie krwi, i nadciśnieniu, no i oczywiście różnych innych schorzeniach takich bardzo mi pomógł. Dlatego jestem bardzo zadowolona i polecam wszystkim, którzy no, cierpią na różne dolegliwości, bo oczywiście musimy zrozumieć, że to nie jest, on, nie, on pomaga zupełnie tak bez żadnych przeszkód jak leki syntetyczne, które no niestety, ale mają też negatywne działanie w organizmie, dlatego polecam, bardzo polecam ten bioharmonizer fotonowy, który w moim przypadku bardzo mi pomógł, także wszystkim polecam.